Cześć, z tej strony Ranger i witajcie w przeglądzie Snapshota dwadzieścia W dziewiętnaście A. Dzisiaj po raz kolejny dostaliśmy tylko drobne zmiany i bugfixy, ale wbrew pozorom te bugfixy i zmiany mogą być dość istotne. Zapraszam do oglądania. Po raz kolejny został lekko zmodyfikowany generator terenu w Netherze. We wszystkich biomach tego wymiaru bowiem od teraz znajdziemy rudy czarnego kamienia i żwiru, a w Dolinie Dusz rudy piachu dusz. Chodzi o struktury podobne do tego, w jaki sposób generuje się andezyt, dioryt i tak dalej w świecie podstawowym pod ziemią. Została dodana nowa statystyka, odległość pokonana na Striderze. Wieśniaki mogą spawnować golemy niezależnie od stanu ich profesji i ostatniego czasu pracy. To jest coś, co powoduje, że zbudowanie farmy żelaza jest jeszcze łatwiejsze. Nie jestem pewny, czy to jest akurat dobra zmiana, no ale cóż, może była potrzebna do czego innego. Bastiony będą generować się rzadziej. Netherowe liany będą rosły mniej po użyciu na nich mączki kostnej. By zbierać netherowe kiełki, trzeba od teraz użyć nożyc. Cytując z changeloga, poprawiono spawnowanie mobów, by bardziej odpowiadać mobcapom. Nie byłem pewny, co to znaczy, więc zapytałem Slay Slime'a, jednego z deweloperów gry, i zacytuję wam teraz jego odpowiedź. Gra sprawdza limit spawnowania mobów po każdym zakończeniu spawnowania przez jeden chunk, co oznacza, że ten limit będzie przekroczony o co najwyżej jedną paczkę mobów. Inną zmianą z mobcapami jest to, że ryby mają od teraz swój własny. I przechodząc do ważniejszych błędów, które zostały naprawione w tym snapshocie. W poprzedniej wersji nie dało się łowić wcale, więc oczywiście to jest bardzo dobrze, że ten krytyczny błąd został z gry usunięty. Również sprawiono, że moby nie będą się już spawnować w witherowych różach. Jest to dość istotna zmiana, jeśli chodzi o farmy mobów. Moim zdaniem zdecydowanie na plus, bo to, że te moby mogły spawnować się w tych witherowych różach i umierać od razu, było zdecydowanie zbyt mocne. Efekt lewitacji nie działał, jeśli lecieliśmy na elitrze. Kompas i zegarek wyświetlające się w książce przepisów działały tak jak te stworzone już przedmioty. Wieśniaki mogły czasami wstawać z łóżek w nocy i później nie mogły już w tym samym łóżku spać. Naturalnie wygenerowane wieśniaki miały zaś zbyt mały zakres wykrywania bloków profesji. Golemy czasami spawnowały się w zbyt dużych ilościach w wioskach, nie przestawały się spawnować, przez co czasami te wioski mogły zostać dosłownie zalane przez golemy. Pigliny i hogliny nie były zombifikowane w Kresie. Został również zlikwidowany ważny, no niejako powiedzmy błąd techniczny. Aktualizacje bloku torów działały od trzech do czterech razy wolniej od wersji jeden trzynaście. Jeśli ktoś chce dowiedzieć się więcej, o co w tym dokładnie chodzi, to w opisie mam link do tego właśnie błędu. I ostatnim błędem, o którym wspomnę, to to, że jeśli zmieniliśmy za pomocą paczki danych loot barteru, żeby wyrzucał kilka rzeczy za jedną sztabkę złota, to piglin i tak wyrzucał za każdym razem jedną z tych rzeczy. Również naprawiono kilka błędów w teksturach czy renderingu poszczególnych rzeczy takich jak cząsteczki. Ale jeśli chodzi o ten snapshot, to już by było na tyle, tak więc jeśli ten film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, a także zasubskrybować mojego kanału i kliknąć w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia następnym razem i cześć!